Jest to dla mnie bardzo wzruszająca chwila. Przypomniały mi się lata wcześniejsze i cały ten czas, który spędziłam z mężem razem, no i teraz z dziećmi, z całą rodziną. Gdzieś przeminął mi w mgnieniu oka, mam dużo myśli, dużo taki natłok i dużo wrażeń w sobie i po prostu napawa mnie dumą fakt, jaką córki zrobiły nam niespodziankę. To jest po prostu, <laughs> nie wiem, nie potrafię nawet ubrać tego w słowa, co czuję.
Powiem ci tak. Nigdy nie mieliśmy prawdziwych zaręczyn. Także mam dla ciebie coś,
<laughs>
co powinno ci się spodobać.
Tak jak chciałam teraz.
Wiem, w kolorze twoich oczu. Proszę cię, żebyś go przyjęła ode mnie i dzieliła ze mną następne lata naszego wspólnego życia.
Jest tyle emocji i to jest tak piękny. Naprawdę się czuję, jakbym wychodziła pierwszy raz za mąż.
No jest to wspaniałe uczucie. Wspaniałe uczucie dzielić w ogóle z taką kobietą te 25 lat. Cudowne. Cudowne, szczere i niezapomniane. Także wszystkie chwile, które razem spędziliśmy razem, no to chwile niezapomniane. No. Dlatego jeszcze co najmniej 25 lat.